Następnej stacji ponownie wyskoczyli po przeciwnej stronie od peronów, wyciągnęli broń i czekali. Dalej nic się nie działo. Ponownie wbiegli do pociągu i kiedy znaleźli się już w Wilnie, doszli do wniosku, że jednak akcja jest odwołana. Co dziwne, nikt się nie zainteresował dziwnym zachowaniem sześciu mężczyzn, którzy wyskakiwali na każdej stacji, wyciągali broń i czekali, żeby coś się działo. Mieli naprawdę dużo szczęścia. Tydzień później akcja przeprowadzona była już zupełnie normalnie, aczkolwiek też z pewnymi utrudnieniami, bowiem okazało się, że pociąg się trochę spóźnił, więc zrabowano tylko 200 kilkadziesiąt tysięcy rubli. Była to jedyna akcja, którą Piłsudski przeprowadził osobiście. Miano nawet do niego pretensje, że on się zbytnio oszczędza.
A w tej pierwszej nie brał udziału?
Nie, brał udział dokładnie w całej akcji, też brał udział, tylko mówię, że to jedyna akcja, w której osobiście brał udział, biegał z Browningiem w ręku.
Też brał.
Złośliwi twierdzili, że dlatego, że w akcji brał udział Aleksandra Szczerbińska, więc chciał pokazać się jako odważny mężczyzna. Nie jest to wykluczone wcale. Byli to ludzie, których władze rosyjskie poszukiwały listami gończymi.